Dzień dobry, dzień dobry, siemanko, siemanko, witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Patrzcie, kto z nami jest dzisiaj. Dzisiaj Yang Yang z nami nagrywa. Jak co sobota i niedziela. Jemy sobie śniadanko z Yang Yangiem. Kurde, ale mam włosy rozczochrane. Dzisiejszy odcinek... O, Yang Yang tutaj patrzy. Dzisiejszy odcinek... Hej. Będzie o tym, jak zwiększyliśmy wartość naszego domu o 800 tysięcy juanów, czyli jakieś 400 tysięcy złotych. Zapraszamy. Krótkim wstępem opowieści. Gdy kupiliśmy dom, to zapłaciliśmy cenę za dwa piętra domu, pomimo że nasz dom ma trzy piętra. Piwnica na samym dole była w stanie, że tak powiem, stan surowy otwarty, ale w tym przypadku to był stan surowy zamknięty, bo tam nie było okna, więc <laughs> że tak powiem, no ale stan surowy. Więc Juju, Teddy's talking to the camera. Więc, że tak powiem, nic tam nie było oprócz karaluchów, które możecie zobaczyć na jednym z poprzednich filmów w poprzednim roku, i dużej ilości kurzu, i były ciemności, i gołe ściany. Otynki były zrobione w większości, a poza tym to tam nic nie było, więc, że tak powiem, nikt tam <laughs> nie mógł nawet wejść, bo wszystko było zagracone. No więc gdy kupowaliśmy dom rok temu, to zapłaciliśmy cenę jak za dwa piętra, czyli tam powiedzmy 1 600 000 juanów według rynku była cena, czyli jakieś 800 tysięcy złotych. My zapłaciliśmy poniżej tej kwoty, bo sprzedawca był bardzo zdesperowany, żeby sprzedać, bo miał długi. Więc my kupiliśmy poniżej ceny rynkowej. Taki był też zamiar, żeby kupić dom poniżej ceny rynkowej i żeby dom był do <laughs> lekkiego remontu, że tak powiem. Więc wiedzieliśmy dokładnie, co kupujemy, wiedzieliśmy dokładnie, jaki chcemy dom kupić, wiedzieliśmy dokładnie, za ile chcemy ten dom kupić. No, jeszcze nam się udało znegocjować sprzedającego dość dobrze.
Bo wiedzieliśmy, że ma długi, więc powiedzmy wykorzystaliśmy to przeciwko niemu w negocjacjach i wiedzieliśmy, że dość, dość mu się śpieszy, żeby sprzedać dom i wiedzieliśmy, że nie sprzedał od dłuższego czasu, więc, że tak powiem, mieliśmy wszystkie argumenty, które może mieć kupujący dom, żeby to wykorzystać przeciwko sprzedającemu w negocjacji ceny. No ale załóżmy, że dom tam 1 600 000 juanów, cena rynkowa, 120 metrów, dwa piętra, jedno piętro 800 tysięcy juanów, jedno piętro 800 tysięcy juanów, czyli jakieś 400 tysięcy złotych. Tak wyceniane, dlatego że domy z dwoma piętrami były po takich cenach, 1 600 000 juanów, a większe domy, które miały trzy piętra, były wyceniane na rynku po 2 miliony 400 tysięcy juanów, więc możemy tutaj założyć w bardzo ogólnych kalkulacjach, very good, let's eat. W ogólnych kalkulacjach, no że jedno piętro jest tam warte 800 tysięcy juanów, 400 tysięcy złotych. No i tak, jeśli byście przeliczyli z metra, jedno piętro ma 60 metrów, no więc tam powiedzmy, więc tak powiedzmy też to się kalkulowało. No więc kupiliśmy ten dom i plan był taki, żeby właśnie wyremontować to najniższe piętro domu, piwnicę tak zwaną. Więc nasz dom teraz ma trzy piętra użytkowe zamiast dwóch. I teraz mamy 180 metrów kwadratowych zamiast 120 metrów kwadratowych. Więc gdybyśmy chcieli sprzedać ten dom obecny, czego nie mamy zamiaru robić, nasza strategia bardziej polega na tym, żeby kupić i nigdy nie sprzedawać. Ewentualnie gdybyśmy chcieli jakiś drugi nowy dom, no to byśmy kupili drugi nowy dom, a ten byśmy powiedzmy wrzucili na wynajem, więc tak. No więc obecnie wartość naszego domu, gdybym chciał go wrzucić na rynek i sprzedać, trzy piętra, 2 miliony 400 tysięcy juanów. Więc tak, jakieś 1 200 000 złotych.
W przeliczeniu na polskie złotówki, ja tam zawsze dzielę przez 2. Możecie sobie, tych, którzy nie są zadowoleni z mojego dzielenia przez 2, zapraszam do przelicznika walut. Tam sobie możecie wpisać i wyskoczy Wam dokładnie, jaki jest kurs złotówki do juana i juana do złotówki, więc możecie sobie dokładnie przeliczyć, gdyby Was dokładna kwota interesowała. Ja tam zaokrąglam mniej więcej. No, więc tak. Zajął remont, jak widzieliście w dużej ilości poprzednich odcinków. Remont tutaj najniższego piętra zajął <laughs> dobrych kilka miesięcy w zimie, w sumie to całą zimę. Więc było ostro. Walczyłem tutaj cały czas. No, generalnie najważniejszym, co było przy remoncie, to zrobić piwnicę, żeby ona była gotowa i przeznaczyć ją na domowe biuro, gdzie będą odbywały się wszystkie tutaj nasze prace, zamiast tutaj pracować w sypialni na kolanie. Zrobić dodatkowy pokój tam na samym dole, gdzie łóżko jest, to pomarańczowe, zobaczcie sobie na poprzednim odcinku. Zrobić przechowalnię na różne graty i różne odkurzacze i sprzęty i narzędzia, co mamy pod schodami, to też się tam udało zrobić. Wstawić klimę tam na sam dół, bo tutaj na każdym piętrze potrzebujemy osobne klimatyzację, więc tutaj na górze Więc tutaj na górze w sypialniach mamy dwie, na dole w salonie mamy jedną, taką dużą, tą stojącą. No i tutaj u góry też mamy, i tutaj na samym dole też mamy jedną stojącą w domowym biurze, więc tak to wygląda. I zrobić spiżarnię na różnego rodzaju rzeczy. Jedzenie, zapasy i tak dalej, bo wojna idzie. Widzicie, co się dzieje na świecie. Więc trzeba będzie tutaj rozważnie planować takie czasy.
Juju, come out. Patrzcie, Yang Yang też chce występować dzisiaj. Ju, what are you going to say? Co powiesz? Co powiesz? Hmm? Co powiesz? Hi. Powiesz hi? Hi. <laughs> Yang Yang odwrócił głowę. Generalnie sąsiad tutaj ma fontannę, gdzie się woda leje i Yang Yang zawsze jest... Zawsze ta woda go interesuje. Co to za dźwięk tej wody? Maybe one day we'll go to the neighbor and check. Może się wybierzemy do sąsiada zobaczyć tą fontannę. No w każdym razie. Tak, moi drodzy, tak to się robi, więc... Aha, no i plan był taki, żeby zrobić to wszystko jak najniższym kosztem. Wiadomo, minimalizacja kosztów przy maksymalizacji ceny daje Wam najwyższy zysk. Więc plan był taki, żeby dodać nowe piętro przy jak najniższych kosztach, co też się udało zrobić. Kolejny plan był taki, żeby... A na przykład dlaczego nie robiliśmy prądu na samym dole albo wody, bo tam nie ma ani prądu, ani wody w ścianach. Tylko po prostu zrzuciłem przedłużkę na dół i dzięki temu jest prąd. Kilka przedłużek zrzuciłem z kilka różnych sieci. No, po to, żeby tutaj żadnych pozwoleń od zarządcy osiedla nie trzeba było dostawać na podpinanie nowych gniazdek i podpinanie nowych przewodów i robić mapek i tak dalej. I tak to samo z wybiciem na przykład drzwi wielkich. Musielibyśmy informować zarządcę osiedla, że chcemy tutaj wybić drzwi, więc też na razie tego nie robiliśmy, więc dlatego nie ma tam ani drzwi na razie, ani okna, jest tylko wentylacja zrobiona. I klima też ma funkcję wymiany powietrza z zewnątrz do wewnątrz i z wewnątrz do zewnątrz, więc też, żeby nie trzeba było pozwoleń i żadnych zgód tutaj administracyjnych, więc na razie zostawiłem ścianę.
A dla bezpieczeństwa też dobra. Nikt nam tam nie będzie wchodził, a tutaj w domu jest tak, że jak jesteście na pierwszym piętrze albo na drugim piętrze albo na trzecim piętrze, to generalnie w ogóle nie słychać, co się tam dzieje w piwnicy, więc jak ktoś by wszedł do piwnicy, to nawet byśmy nie wiedzieli, co tam się dzieje, więc na razie zostawiam. A w planach na następną zimę prawdopodobnie, bo trzeba to robić nie przy gorącej, wilgotnej pogodzie. Więc plan jest taki, żeby na przyszłą zimę dodać 3-4 małe, okrągłe okna w pionie. Zobaczymy, jak to będzie, jeśli chodzi o administrację osiedla. Prawdopodobnie po prostu zapytamy administrację osiedla, żeby nam to zrobili i oni tam się zajmą wszystkimi formalnościami, bo mają ekipy budowlane, więc jest dużo łatwiej. No ale wiadomo, cena też wyższa. O, jak coś jest łatwe, to ma wyższą cenę. Tak to już jest na tym świecie. Jeśli płacicie niższą cenę za coś, to wszystko musicie samemu robić. Na przykład z samochodami też tak jest. Możecie kupić piękny samochód, wyczyszczony, z powymienianymi różnymi częściami i tak dalej. No ale cena jest wyższa niż za samochód, który ktoś sprzedaje, gdzie sami musicie wymienić olej, filtry i tak dalej, i tak dalej. I sami musicie sprawdzić, czy wszystko działa, więc tak to jest już na tym świecie. To samo z nieruchomościami. Moglibyście kupić piękny dom, wszystko gotowe, wszystko porobione, jak spod igły. No ale za taki dom byśmy musieli zapłacić tam powiedzmy odpowiednio więcej. Były domy, 1 800 000, 2 miliony juanów za taki dom, gdzie wszystko było gotowe, czyściutko, pachnąco, no ale odpowiednio, proszę bardzo, 200 tysięcy juanów, 400 tysięcy juanów więcej, 100 tysięcy, 200 tysięcy złotych za takie przyjemności, więc tak to wygląda. No więc w każdym razie albo te cztery okna sobie tam dam, albo po prostu jedno takie wąskie, długie na 2 metry od samego dołu do samej góry, takie może na 30 centymetrów albo na 40 centymetrów. Zobaczymy, jak tam się sytuacja rozwinie z zarządcą osiedla.
No więc tak, tym oto sposobem dom nabrał większej wartości. Oczywiście, nagrałem kiedyś odcinek, jaka jest różnica między wartością, ceną a kosztami, więc polecam sobie obejrzeć. Koszty to coś innego niż cena, którą płacicie za produkt, a cena to też co innego niż wartość, więc polecam obejrzeć. No, więc tak czy siak dom zwiększył wartość. Nasz dom zwiększył wartość dlatego, że mamy nowe piętro. Dlatego, że mamy więcej miejsca. Dlatego, że różne osoby mogą przebywać na różnych piętrach i powiedzmy nie wchodzić sobie w drogę, czy tam nie przeszkadzać, jak jedna osoba robi coś, a inna osoba robi coś innego, więc nasz dom się <laughs> zrobił teraz taki bardzo duży i bardzo przestronny. Kolejna wartość jest taka dla nas, dla kogoś oczywiście może być, może to nie być żadna wartość, ale dla nas jest taka, że udało nam się tutaj zmniejszyć ilość wszystkich rzeczy i wszystkich klamorów tutaj i gratów, które mieliśmy na drugim piętrze i trzecim piętrze, typu książki na klatce schodowej albo odkurzacze i maszyny myjąco-piorące w pokoju przy ogrodzie, a teraz wszystko będzie przeniesione do piwnicy. Kolejny punkt, jeśli chodzi o dodawanie wartości, to praca z domowego biura na samym dole, głównie tutaj poprawianie, sprawdzanie matur międzynarodowych, bo jak wiecie, jestem egzaminatorem matury międzynarodowej IB z przedmiotu zarządzania biznesem, więc teraz w kwietniu zaczynamy, więc potrzebuję cichą przestrzeń, żeby się skupić, więc cała praca zostaje przeniesiona tutaj z sypialni do domowego biura na dół. Więc wielka wartość. Kolejna wartość, że możemy gromadzić zapasy i gromadzić zapasy jedzenia i różnych przedmiotów domowego użytku typu kosmetyki, Jakieś tam proszek do prania i tak dalej. Płyny do samochodu i tak dalej, więc wszystkie jakieś takie Juju. Te rzeczy możemy po prostu przenieść do spiżarni. Juju. Juju. Ale ja dzisiaj zadowolony. A, aż mnie ściska tutaj za rękę. Den, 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 den. Yang Yang lubi się widzieć w kamerze. No, więc tak. Jaka jeszcze wartość? No oczywiście samo zwiększenie wartości nieruchomości i ewentualnej ceny sprzedażowej, gdyby nam kiedyś przyszło do głowy sprzedać ten dom, albo byśmy musieli, to oczywiście sama możliwość sprzedania tego domu za większą cenę, kolejna wartość. Więc jak widzicie, jedno piętro, dużo roboty, ale jest ok. No, jeszcze jeśli chodzi o ten remont, to już na koniec Wam powiem. Pokój przy ogrodzie. W pokoju przy ogrodzie tam generalnie jak kupiliśmy ten dom, to było jedno łóżko i szafa. I ten, powiedzmy, pokój służył, drzwi na zewnątrz były takie kiepskiej jakości, woda nam się wlewała tutaj jak padało, więc nie były dobrze zrobione, więc przeniosłem drzwi i domurowałem trochę ściany na zewnątrz. Teraz powiedzmy jest fajnie zrobione, przy deszczu nic się nie leje. Drzwi są ok, takie grube. No, więc tak. Pokój przy ogrodzie suchutki teraz i zamieniliśmy go na łaźnię, pralnię i tam będzie jeszcze kominek i jedna szafa, włożymy jedną szafę, więc kominek wstawiamy, mieliśmy saunę wstawiać, ale generalnie doszedłem do wniosku, że tutaj w lecie na południu Chin przy tej wilgotności, jaka panuje, to jest niezła sauna, więc przydatność sauny nie byłaby zbyt duża. Gdybyśmy mieszkali w jakimś zimnym klimacie, jak Skandynawia, czy nawet w Polsce, to byśmy suchym, to byśmy sobie wstawili saunę, żeby się wygrzewać w zimie. W Polsce jesień, zima i wiosna są zimne, więc powiedzmy od października do marca można Można saunować. Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Kurczę, 6 miesięcy. 6 miesięcy w roku można z sauny korzystać, a tutaj może miesiąc albo dwa byśmy w zimie skorzystali, więc z sauny rezygnujemy, ale wstawimy kominek sobie na zimę, żeby w zimie sobie tutaj rozpalić i żeby ogrzać dom w zimie, bo jest bardzo zimno. Temperatura spada do 10 stopni, ale kurczę, jest tak zimno, że aż wam kości przeszywa, więc to 10 stopni to jest takie odczuwalne zero, powiedzmy. No i zimno jest powiedzmy tam grudzień, styczeń, luty, więc 3 miesiące, więc kominek powiedzmy spełni większą tutaj wartość. Sprawdzaliśmy już regulację odnośnie wstawiania kominka do domu w Chinach. Gdyby Was to interesowało, to musicie sprawdzić lokalnie w dzielnicy, czy na przykład w Waszej dzielnicy są jakieś regulacje, które regulują przeciwpożarowe, które regulują tam możliwość albo nie wstawienia ognia do domu. U nas nie ma takich żadnych regulacji. Nie wiem jak w innych dystryktach Chin, dzielnicach Chin, miastach Chin i dzielnicach różnych miast, ale tutaj w mieście Foshan, w dzielnicy Trzy Wody Sanshui, w północno-zachodniej części miasta Foshan nie ma takich regulacji, więc będziemy wstawiać w zimie, no może nie w zimie, ale w lecie, bo ceny będą niskie. Kto w lecie kupuje kominki, tak? Więc w lecie ceny spadają. Gdybyście chcieli kupić ubrania zimowe albo jakieś zimowe rzeczy typu węgiel do grzania domu, to sobie kupcie w lecie. Albo kurtkę zimową, albo buty zimowe, albo kominek sobie kupcie w lecie. Ceny są niższe w związku z tym, że popyt jest niższy. Oczywista oczywistość. Dla niektórych, nie dla wszystkich. Więc w lecie prawdopodobnie kominek zrobimy i będę się z tym bawił. W pokoju przy ogrodzie go wstawimy. Ten pokój przy ogrodzie fajnie został przerobiony teraz, bo Bo tam mamy i wannę, w której dzieciaki się kąpią. Miała być większa, ale tak z drzwi, tam jeszcze kiedyś drzwi były i ściana była, więc zanim rozkułem tą ścianę i zwiększyłem wejście, to tam była ściana i taka obwódka na ścianie betonowa, więc nie dało się większej wanny wstawić. Teraz bym mógł większą wannę wstawić, no ale już ta jest, więc może kiedyś w przyszłości zmienimy, ale na razie jest taka powiedzmy jednoosobowa, więc Yang Yang musi mieć do kąpania się wannę, a tutaj na górze mamy, w dwóch sypialniach mamy tylko łazienki połączone z sypialniami, więc nie ma wanny, a Yang Yang potrzebuje wannę, żeby go kąpać. No i An An się też pluska i pływa, więc będzie też szafa, kominek, wanna i pralka, i suszarnia, i miejsce na brudne rzeczy do prania, więc cztery rzeczy w jednym. Także takie jest zastosowanie pokoju przy ogrodzie. No. Mam nadzieję, że opowiedziałem Wam wszystko dzisiaj o zwiększeniu wartości naszego domu, zarówno od strony finansowej o 800 tysięcy juanów przez dodanie jednego piętra w domu. Tak. No i też od strony niematerialnej, tylko bardziej funkcjonalnej, więc macie i finansowe, i niefinansowe elementy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Aha, drzwi skończyłem wczoraj, dobra wiadomość. Zamontowałem te drzwi przesuwane. An An oczywiście mi pomogła i bez An An by się nie udało. An An mówi, że lubi pomagać tacie w różnych <laughs> remontowych rzeczach, bo może się bawić narzędziami i śrubkami i kluczami, więc udało się zrobić. Pokażę Wam w następnym odcinku. Następny odcinek pewno na niedzielę będzie o drzwiach przesuwnych. W ten weekend żona mówi, żebym sobie odpoczął trochę, mówi, że mnie zrelaksuje. Mówi, że mnie zrelaksuje, więc jedną rzecz mam tylko do zrobienia. Muszę poskręcać szafę do ogrodu na różne narzędzia i duperele, i doniczki i tak dalej, i nawozy, i jakieś trutki na te termity i ślimaki. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Macie jeszcze Yang Yanga na koniec, który tutaj kończy swoje jedzonko. Ha, ha, ha. Yang Yang wygląda jak wampir. Ha, ha, ha.